No ja właśnie niedługo widzowie prawdopodobnie będę chciał natrafić na pociąg do Gdańska, tak? Już nie mogę się doczekać, że się zobaczę.
Ja pierdolę, no ile jeszcze? Kurwa mać!
Cześć Mati. Rozumiesz?
Ja.
O, oni nie wiedzą, co ich czeka.
Bania u cygana!
Będziemy się dzisiaj drzeć!
I pa, i pyka wchodzi pod górę. Traci przytomność, but na japę.
Nie ma właśnie.
Ja pierdolę.
Ej, działa chyba... Nie żygaj, nie żygaj, bo działa stream!
Nie żygaj!
Nie żygaj.
Daj streama.
Nie widać na streamie.
To daj streama.
Pokaż ten bił.
A masz raz tylko po pięć?
To trzeba... O Boże, pięknie, jak wieje.
Oj, możemy mieć problem.
Jezus, pokaż formę.
Debile, skupcie się, bo zaraz nic nie zrobimy.
Chce ktoś przekopkę jakiegoś Tomamek, kurwa, czy coś?
Daj, ja podłączę.
Tomamek, ty jesteś, kurwa, na celowniku? Pędzlu?
Pędzlu.
Mister Trzycha, słuchaj.
Mister Szycha, kurwa, Szy... Szymonek. Ogarnij się, kurwa. No.
Skupcie się, bo zaraz streama nie zrobimy.
Ja chcę tylko pomóc.
Jak?
Wypadł mu.
Wyle, wy, wy, wyleciał mi.
Ale debil.
Ty, bo żebyś, kurwa... Jest to, jest to! Wpierdalaj to! Wpierdalaj, Jezus!
Ale jebie zgnili.
Czarny!
Le, on...
Eee, fu!
Le, on to patrz, on to je. Le,
No przecież no żygaj tu, kurwa, pało jebana, nie na ten!
Kurwa zjadł!
Żygaj tam, kurwa!
Jezus, chodź! Chodź, Jezus! Jezus, chodź!
Trzyma to i...
Taki barowy dać. Chuj.
No o, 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 czekaj, no.
Ej, chuja słychać to nie piszą.
No bo auta chodzą, zgaszę, poczekaj.
No weź zgaś samochód, no to chodzi, żeby było nas słychać. Ej, widzowie, słychać nas?
Słyszy, bo się wróżek śmiał.
Nie wiem, bo piszą, że chuja słychać.
Dobra, to krzesło będzie git.
No nie.
Mi się wydaje, że jak damy na to krzesło, to będzie kurwa...
Czekaj.
Będzie git, no.
Tak, słychać, no to ale trzeba go głośniej dać w miarę.
Ale nie, no bo teraz włączyliśmy auta.
Nie, no teraz będzie ci...
I teraz! Ej, stary! Ej, stary!
No i... Just to get it on.
I teraz! Wszyscy ręce!
Każdy to zna! Just to get it on.
I ja już nie piję, Sebastian, od, tym, od tego momentu.
Co?
Albo nie, od momentu wysią- wysięścia z limuzyny nie piję.
Co?
Bo nie mogę, bo ja mam chore... Wszystko mam chore.
Ty w chuja walisz, kurwa.
Daj buziaczka, daj buziaczka.
No.
Tak go, tak go kurwa widzowie kocham, że to jest koniec. Tak mi za nim tęskno było, że to jest...
No i można, można sobie kulturalnie, a nie kurwa za dziesięć tysięcy złotych pocałunek.
No? A co ty kurwa myślisz?
No.
Ej, stanął mi kurwa Sebastian.
Dawaj się poruchamy kurwa to dzisiaj.
Ja chyba dzisiaj zostaję w tym domku z tobą.
To wyślemy ich, chuj z tymi ścinami.
E, bo ktoś musiał kurwa kliknąć tu jedno, chodźcie, chodź na chwilę. No chyba tak. Tak. Tutaj. Masz, tu masz kurwa, ktoś się włączył na czerwone, ma być na niebieskie. Może ktoś przez przypadek przycisnął. No bo, na, oczywiście.
Otwórzcie to szmatę.
<laughs> Nagrałeś to kurwa?
Ja nie ściągałem plecak.
Idźcie do czarnego, on my...
Ten jest mocny, on jest mocny w to. On dobrze jedzie, z tą Padre dobrze jedzie, widzowie, jest potencjał tutaj na M V P tego spotkania. No ja nie muszę być M V P, ale kochamy mi się dzisiaj.
To teraz, ja?
No i co?
No nie, no to, next. No next, dawaj.
Czarny, nie, ty. Kurwa mać, no człowieku. Dobra, jeszcze...
Płakałbym, weź sobie wyobraź kurwa na widok.
Eee!
Planujesz większy zakup? Szukasz ekipy remontowej?
Kurwa!
Chcesz zlecić wykonanie mebli?
Tak!
A może płacisz za jeszcze inne usługi przed ich wykonaniem?
Widzowie!
Zmniejsz ryzyko.
Ej, mogę puścić muzykę?
Sprawdzaj firmy, którym chcesz.
O kurwa, widzowie! Widzowie! Czekajcie, idę tam z wami dalej. Ten co zrobił, kurwa mać!
Kurwa, ale weźcie do limuzyny, człowieku.
Czekaj, bo muszę ten plecak chyba w ogóle zmienić trochę, nie?
To jest prawda. Tak, widzowie, tak, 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 to jest prawda. Ja teraz nie kłamię.
Weź, trzymaj to, trzymaj to.
Bo ja z Emiliem już jestem w związku od dwóch miesięcy. I prawdopodobnie za miesiąc powiemy wam, że to już jest prawda, że jesteśmy razem.
Tu się
I będę miał dziecko.
Jak arbuz, jak arbuz ten
Cudo!
Dobra panowie, to co?
tylko kiwi, jabłko.
Widzowie, za piękny wieczór, piękny dzień.
Za inau- dzisiejszą inaugurację.
Wszystkiego dobrego za dzisiejszą imprezkę.
Dziękujemy Sebastian za zaproszenie na streama.
Zdrówko, widzowie.
Dzięki Seba, dzięki Seba.
Nie ma problemu.
Hop.
Hop i...
Wiesz co, kurwa zrobiło?
Nie pijemy dzisiaj, kurwa, śledzia.
Postawił mi to pod nos i mi tym wytarł nos. I człowieku jebało mi, i ja chciałem wziąć powietrze, to mi jebało w nosie, musiałem wymyć nos i dalej mi jebało i musiałem trzy razy wymyć nos, kurwa.
Chłopie, on mi to